Cześć, jestem Kaz i witam was w Guacamelee 2. Zaczynamy w miejscu, w którym skończyliśmy ostatnio i lecimy sobie kurakiem na zwiedzanie, na dalsze zwiedzanie tutaj. Oho, dalsze zwiedzanie więzienia jako wielki kurak. No dawajcie. Okej. Ha, udało się. No, powiem wam, że zdrowa, dobra akcja. O nie! Okej, dobra, udało się. Okej. Dobra, jak tutaj? Aha, czyli tu jest przejście. Okej, zrobimy tak. Tu wracaj. Nie, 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 nie. Ojej, ja nie mam życia. Ja nie mam życia, ja muszę uciec. Dobra, uciekamy, leczymy się. Skoro mamy taką możliwość. Bardzo nieprzyjemne miejsce do walki. Bardzo, bardzo nieprzyjemne miejsce do walki. Lecimy. Okej. Wrzucę was tam. No, no, no. Jest. Okej. Kolejne leczonko. Dobra. Dobra. Okej. Puf. Elegancior. Jeszcze mogę tu gdzieś o, tu jest spoko. Wyjście i lucza. Pierwszy to jest pikuś. Znaczy, tak naprawdę nie musiałem nawet wchodzić do toalety. Teraz bym musiał. Okej. Okej, okej. Elegancior, bajka. Nawet udało się zrobić jakieś combo, 75 hitsów. Okej. I mamy też rozwinięcie życia. Bardzo przyjemna lucha libre. Bardzo przyjemna walka. Teraz będzie trochę ciężej. Nie, nie, nie. O, dobra.
Okej, pyk, pyk. Nie, zostaw mnie, przestań mnie bić. Tam pakuj, tam się pakuj. Dobra. <laughs> Co za ustawienie. Okej, jest tak. Tu robimy tak. Otwieramy sobie przejścia. Oczywiście od razu Lucha Libre się zaczyna. Co jest? Ja nie mogę użyć umiejętności? Nie mam zdrowia! Dobra, jeszcze raz. Robimy tak. I wiem, że od góry wchodzi przeciwnik. Czy jakie obrażenia mają? Dobra, jeszcze... O, właśnie. Tamtego jednego chciałem strzelić, bo to on największy problem mi robił. Rozwinięcie życia w takich ilościach to jest jednak trudna sprawa. Okej. I przejście. A ty co? A, on chce wyjść też. I pomagam mu też uciec, temu drugiemu kurakowi. A będzie zejście z góry, z chęcią sobie je prawdopodobnie wykorzystam. Znaczy otworzę ogólnie, może coś tam będzie też się chowało. Okej, jeszcze jeden jest. Jeszcze jeden. Okej, elegancior. Dobra. O nie! Dobra, czekamy, czekamy, czekamy. O. Poważnie? Okej. Dobra. Nie! <laughs> Nie! W tak niedobrym miejscu. Znaczy najgorszy to jest tu ten element. Dobra, za wcześnie. A tu bardzo dużo obrażenia się dostaje od tego. Więc trzeba niesamowicie uważać na miejsca, gdzie się podskakuje. Okej.
Uuu. Pozdrawiam. <laughs> Jeszcze spadnę. Okej, dobra, czekamy. Czekamy, aż pioruny się skończą i przeskakujemy teraz. Jeszcze lucza. Ojej, a ja nie mam zdrowia. Zamień się z powrotem. Jeden z gorszych przeciwników w poprzedniej części. Strasznie nie lubiłem z nimi walczyć, bo uważam ich za bardzo trudnych przeciwników, tym bardziej jeżeli jest ich dwóch. Okej. Dobra, tu już pyknie. Ale naprawdę bardzo trudni przeciwnicy ze względu chociażby na swoje ataki. Tu. A to co to jest? Aha! Czyli mogę użyć uppercuta dwa razy, okej. Znaczy ogólnie uppercuta. Każde umiejętności. Okej. Schodzimy. Tu znowu będzie taka sama walka. Tu, tu, tu. Tak, tak. O, nie, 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 nie. Okej. Co oni tu wymyślili? Kto normalny robi takie rzeczy? To można było zrobić na jednym. Okej, a mogę tam wskoczyć? Nie, trochę mi brak. Więc lecimy. O, uuu, pyk, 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 pyk. Okej. Okej. Dobra. Dobre wariaty. Naprawdę, naprawdę świetne miejsce do skillowania. Pozdrawiam. Okej. Okej.
Nie. Znaczy ogólnie nie było źle, tylko powinien zrobić tak, o właśnie. I teraz skończyć przeskakiwanie, kolejna lucza. Bardzo dużo walk jest tu wychodząc z tego więzienia. Najpierw ty. Jesteś najgorszym przeciwnikiem. No dobra, czekamy. Dobra. O! Kiepskie miejsce i pytanie, kogo tu atakować w pierwszej kolejności. Dobra, już wiemy kogo. Dobra, udało się. Straszne te teraz połączenia są potworów. Doszło kilka potworów, które mają mocno zmienioną mechanikę względem tego, co było do tej pory. I walka z nimi stanowi nie lada wyzwanie. Okej, tu jeszcze są skrzynki i tu wejdziemy. O właśnie. A gdyby... O. Nie, chyba nie mam jak tam się dostać. Znaczy podejrzewam, że mam, ale nie mam pojęcia, jak to zrobić. Więc na razie sobie odpuścimy i polecimy wyżej. To jest przejście dla kury. Z przeciwnikiem na końcu. To nie jest w ogóle wyzwanie. Okej. Mamy otwarte przejście. Jeszcze brak mi jednej jakiejś umiejętności może, które by mogły trochę ułatwić rozgrywkę i zdobywanie takich właśnie umiejętności w takich miejscach.
O, o. Uuu. Uuu. Okej. Wow. To chyba tak na styk tam przeskoczyłem. Jak czas. No czas to jeszcze spoko. Tu jest lucza. Ale z kim, żeby innym, jak nie z przeciwnikiem, który zwiększa ilość zdrowia. Chodź tu do mnie. O. <laughs> No nie. Okej. Jedna piniata jest. Dawajcie jeszcze jedną piniatę. Okej. Druga piniata. Dawaj, o, tak myślałem, że jeszcze jedna piniata. Teraz kto będzie? O. Dobra, tego jak się szybko do niego dossie człowiek, to on tak naprawdę nic nie może zrobić. A przynajmniej w tej małej wersji, bo ta duża robi zdecydowanie, zdecydowanie więcej. Tu będzie teraz coś latającego. Uuu. A wy ulepszenie nie, wy chyba tylko macie... Dobra, chodźcie tu w dół. Dobra, teraz spadliście, no. Przynajmniej dwóch mam w jednym miejscu. Okej. A, ale dostał strzała. No i tu jest to samo, nie? Jak już się do niego dossiemy, to sam przeciwnik nie stanowi zagrożenia. Zostanie tylko jeden przeciwnik wtedy, który w moment poleci głowa jego. Tak samo też trzeba tylko się do niego dossać. I dzięki temu bardzo szybko jesteśmy w stanie tu wszystko ogarnąć. Swoją drogą jeszcze rozwiniemy sobie skillsy. O. I co by teraz sobie dać? Okej. I mamy kilka chwytów. O. Dobra. Dobra. Okej. Wyjście z więzienia, nareszcie. I nie tylko my uciekliśmy. Uciekł z nami drugi kurak.
Ale miejsce, nie będę ukrywał, że ciężkie, bardzo wymagające, przynajmniej przy niektórych walkach. O, i te nowe wersje przeciwników, które się pojawiły, też swoją drogą trochę namęczyły. Oh no! One the sky. Black Clouds, nasze czarne dziury, które zrobił De Salvadore. Uuu. Nie strzelaj we mnie. Okej. Dobra, chciałem rozwinąć sobie umiejętności, jakie tam mam. Dobra, i teraz tak, mogę iść albo w lewo, albo do góry. Okej. Dobra. Złoto jest, teraz tylko nie zginąć. Dobra, udało się. Wracamy do naszego wymiaru. To jest wyjście, którego nie mogę oczywiście otworzyć. Oj, mamy umiejętność. Bardziej obstawiałbym, że dostanę umiejętność dla kury, a nie teraz dla siebie. Ze względu na to, że chociażby pomarańczowe przejście jest w powietrzu. Ale wiecie, że już mam KO Headbutt? A no właśnie. Miałeś mnie nauczyć i się nie pojawiłeś, jak się uczyłem headbutta. To nauczymy się w takim razie biegania po ścianie, czyli coś, co już mieliśmy w pierwszej części. Coś, co pozwoli nam dostawać się do wysoko położonych miejsc. No, dawaj. I zużywa nam też umiejętności, okej. Dawaj do góry. Okej, czyli wiem, że tam nic nie ma. Ale dostajemy lucze.
Dobra, wszyscy w miejscu. Nabijamy sobie combo. Ciebie też przewrócimy teraz. No i też są w miejscu. Unieruchomieni, tak jak większość, nie stanowią zagrożenia. Gorzej jak uda im się jakoś oswobodzić. Tam. Dobra. 230 combo. Tego jeszcze nie było. I to jest największe combo, jakie ja posiadam na swoim koncie. Zejście w dół. Ok, i teraz tak, mogę iść albo... Aha, czyli tu najpierw pójdziemy, dlatego że tu zaraz się wszystko zamyka. Przynajmniej tak mi się wydaje, że to jest skończone miejsce. Uuu. Dobra. Okej. Jeszcze tego na dole będę musiał pokonać. A czy będę musiał? Chcę. Bo szkoda mi go zostawiać tak samego sobie. Dobra, teraz w dół. Okej, tu mamy przejście. Dobra. Wbiegamy. Aha, czyli generalnie wróciliśmy do miejsca, z którego przyszliśmy. No to wracamy na górę. Czekajcie, czy tędy będzie lepiej? Chyba tak. Generalnie, znaczy uważam, że bez znaczenia. Tak czy inaczej trzeba wyjść stąd. A ja tu nie mogę się dostać. Pewnie... Dobra, już widzę. Uuu.
Dobra, wiecie co? Ja na tym pomyślę w kolejnym odcinku, na który was serdecznie zapraszam, bo ten odcinek niestety już się powinien kończyć. Jeżeli wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z moimi materiałami, jeżeli tylko macie na to ochotę. A tymczasem życzę wam miłego dnia, miłego wieczora, do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć!